Dzień dobry. Jestem na plantacji cebuli z rozsady i chciałam Państwu dziś opowiedzieć o pewnym gospodarstwie, które w bardzo fajny sposób wykorzystuje swój potencjał. Zarówno sprzętów i tuneli, które są w gospodarstwie, jak i swoich pól. W gospodarstwie, w którym jestem, cebula z siewu była uprawiana przez wiele lat, natomiast nie zawsze się ona udawała, ponieważ rolnik dysponuje dość trudną glebą. Większość tych pól to są gleby gliniaste, ciężkie, zaskorupiające się, ale też i z dużą mozaiką, bo przechodzą tutaj żyły takiej lekkiej, piaszczystej gleby. Problem był więc z obsadą cebuli, ze wschodami, z równomiernością wschodów, no i z plonem, ponieważ w tym gospodarstwie przygotowywana jest też rozsada brokuła na zbiór letni i jesienny, a rolnik posiada wszystko, co jest potrzebne do produkcji tej rozsady, czyli tacki, tunele, sadzarkę. Postanowił też przygotować sobie rozsadę cebuli. Na początku było to na mniejszym areale, dzisiaj już ta cebula rośnie na około dwudziestu hektarach. Na początku marca, w pierwszej dekadzie marca wysiewane są nasiona do tacek. Wcześniej te nasiona są pobudzane. Do jednej komórki trafiają trzy nasiona. Na początku maja, w pierwszej dekadzie maja, ona wysadzana sadzarką karuzelową. Na szerokość metr osiemdziesiąt są wysadzane cztery rzędy. Odstęp między rzędami to dwadzieścia centymetrów, więc obsada na hektarze to jest sto dziesięć tysięcy roślin. Tak naprawdę zużywa mniej nasion na hektar niż w przypadku siewu, a przede wszystkim rolnik uzyskuje wyrównany łan, który się o wiele łatwiej prowadzi, zarówno w-, jeśli chodzi o odżywianie, jak i ochronę, czy o zabiegi herbicydowe. Rolnik jest zadowolony z plonów. To, co się nie udawało w przypadku siewu, okazuje się, że się super udaje w przypadku rozsady. Super są zagospodarowane i pola, i cały sprzęt, całe zaplecze, tunele. Więc jeśli macie podobne problemy na polach, a dysponujecie też całym zapleczem do produkcji rozsady, to czemu nie spróbować? Okazuje się, że można to zrobić, świetnie to wychodzi i nie warto przekreślać tych pól, które się wcześniej na uprawę cebuli nie nadawały.